<laughs> Dobrze wybrałem. Dobrze wybrałem ścieżkę. Nie wierzę. <laughs> Ale jednak wierzę. Jest maciupka moneta, bo ja już miałem ją w rękach. I powiem wam taką, mówię od razu, widzę jedynkę. Będzie grosz, nie? I powiem wam, że to nie jest grosz. Ja pierdzielę. Jest grosik. Powiem wam, kolejna część. Film, część. Kolejny film. Jestem na tak jakby drodze. Tu nie widać, że to droga, ale ja pamiętam, że tu była taka droga. Tam, o tam i tam skręcała. Yy, no tam na miejscu, gdzie ta obrączka była, niestety siedzi wędkarz. Nie tyle, że nie chcę tam wejść, ale nie chcę uskuteczniać swojej gadki tam przy nim. <laughs> Głupio by mi było. Więc miejsce na dzisiaj nie da rady. A że nie ma gdzie, to wiadomo gdzie ja jestem tutaj. No i tym groszem mam nadzieję, że może coś ruszy. Bo jak mam już jakieś różne kółka. Były, powiem wam, i takie kółka. O, taka jakaś pokrywka. Było i takie kółko. O, jakieś miedziane, nie wiadomo co, mosiężne. Ale to dalej nie monety, nie medale. Także yy, tyle. Krótko mówiąc, do następnego dołka. <laughs> Dobrze wybrałem. Dobrze wybrałem ścieżkę. Patrzcie, co mam. Medalik chyba. Zobaczcie. Ja pierdzielę, jest. Ale ładny. Amelinium, co prawda. Ale jest. <laughs> Pierwszy lepszy fant. Grosz i medalik. O kurczę. Kurde, lata jakieś. Ja pierdzielę. Tu jakaś modlitwa.
A tu Bozia. Matka Boska z dzieciątkiem. <laughs> Także super. Ja pierdzielę. Dobra. Ja pierdzielę, aż nie wierzę. Aż nie wierzę. Musiało leżeć na sztorce. Chociaż też dobry sygnał. Czemu dobry sygnał? No bo teraz jest dobry sygnał, a był taki... Nie wiem, tu przypadek, że, że to wykopałem. Przypadek totalny. Mamy... Mamy czterdziesty dziewiąty. Także pani Antoni, pozdrowionka dla pana. Jak widzicie, zmieniłem już totalnie miejsce, bo tam w lasku nic nie wychodziło. A tutaj dosłownie już kończę. Także jest moneta na koniec prawie, że. Ale podsumowania nie będę robił, bo dzisiaj zawalczę tak do końca. A jeszcze mi parę metrów zostało. Tu mamy dwadzieścia groszy, nie? czterdziesty dziewiąty oczywiście. Zaszedłem nad wodę. Tutaj siedział ten wędkarz, powiem wam. No i jak tu mieć dobre zdanie? Facet niby fajnie, widać, kulturalnie wyglądał, że tak powiem. Wędki tu sobie porozkładał. Ale zobaczcie, tego na pewno nie było. Zresztą co tu dużo mówić. No, kukurydza jest całkiem świeża, zobaczcie. Dopiero co otwarte dzisiaj. Popalił. Kur... Śmieci zostawił sobie to w wiaderku i polas. No, no jak tu mieć dobre zdanie o nich? A tutaj na górkę wracam. I proszę bardzo, kolejne monety. Cały czas monety, cały czas P R L. Wędkarz bardzo brzydko zrobił. Mamy teraz pięćdziesiąty siódmy. Pozdrawiam was gorąco. Tam mi wspominacie, że ja zapominam. No, tylko człowiekiem jestem. Nie jestem w stanie za każdym razem tych wszystkich osób zapamiętać, powiem wam. No wyobraźcie sobie zapamiętać tyle roczników. A to ja byłem, a mnie nie pozdrowiłeś, no. Słuchajcie, nie jestem z tego w stanie zapamiętać. Przepraszam was, ale musicie mi jakoś tam na słowo uwierzyć, że tak jest właśnie. Dobra, jest gdzieś tutaj coś, co też brzmiało fajnie. Patrzcie, chyba kolejna moneta będzie. O, powiem wam, piątka. Piątka. Już zapomniałem powiedzieć tam, że mam normę z tymi groszami. Ale popatrzcie, tu są ślady po mnie. No nie ma dołków, bo ja zakupuję. To są tylko ślady takie ziemi i no to są monety na monetach, no. Tam była ta obrączka. Jest norma, także wszystko co teraz to ponad normę, nie? Logiczne to, nie? <laughs> Teraz takie coś zagrało. Fajnie to grało, ale to jest ten, nie wiem, przypon to jest, czy jak to się nazywa. O, takie coś z takimi dingsami.
Będzie coś większego, ale na pewno P R L, bo wątpię, żeby coś innego. O, ale placuszek, zobaczcie. Będzie nowotko. Będzie nowotko. Nowotko przeważnie siedem sześć. To jest kolejna góreczka, taka mniejsza, tamta jest większa. I tam, powiem wam, już śmieci wychodzą, aczkolwiek nie ma co się zarzekać. siedem sześć chyba, zobaczcie. No, nowotko dwadzieścia złotych. Także lecę do następnego dołka. Nie jest łatwo, bo powiem wam, tu już jest beton. Tu jest moneta chyba. Tak, jest moneta. Ale współcześniak, pięćdziesiąt groszy. No, musi być też, nie? Ale powiem wam, że był w ziemi dosyć głęboko. Patrzcie, jak to trawa przykrywa to. Kurde, niektóre kapsle mają podobne dźwięki jak yy, monety, albo monety jak kapsle, można powiedzieć. A tu mamy złoty, pięć złotych. Kolejne. Przeważnie siedem pięć. siedem sześć w tym przypadku znowu. Pozdrawiam was. Siebie to nie będę pozdrawiał, nie? Bo nie wypada, no ale no tak wychodzi. <laughs> siedem sześć. Dobra, obok tu gdzie noga stoi była piątka. No to łopatka za blisko jest. No to teraz pytanie, taki złomowy sygnał jest. I dobry, kolorowy i złomowy. Tu jest, o. Niestety, teraz typowo kapsel będzie, o. Pik. Dobra, nie reklamujemy. Tu ewidentnie będę nosił łopatkę, tą nożołopatkę, bo zobaczcie, tutaj korzenie ciąłem. Ale powiem wam, cieszę się, cieszę się, że jak walisz w te korzenie i się natrudzisz, to nie wychodzi drut, tylko wychodzi moniak. A w tym przypadku znowu mam dyszkę, już nie pokazuję wam tych dyszek. Ja pierdzielę tych P R L-owskich. Dzisiaj tak już norma razy dwa chyba wskoczyła. Yy, dłużej tu nie będę już siedział.
Tym razem no dźwięk taki był nie bardzo, ale patrzcie co mam. Jakieś pióro. Wieczne pióro. Ale jakieś rozwalone. O, odleciało jeszcze kawałek. Kurde, sam pisałem takim piórem, pamiętam. Nie lubiałem tego pióra. No i zresztą charakter też mi się jakiś tam nie wyrobił. Pismo fajny. Bo później na długopis się przeszło i wiadomo jak to było, nie? Nie wierzę. <laughs> Ale jednak wierzę. Bo ja już to miałem w rękach i wiecie co jest? Kurde, zobaczcie tu na wierzchu prawie. No nie tak na wierzchu, bo do, dołek trochę jest. Jest dziesiątka fenolowa. <laughs> Z cesarstwa. Ale fajnie, teraz już różnorodność jest. Dobra. <laughs> Jest maciupka moneta, bo ja już miałem ją w rękach. I powiem wam taką, mówię od razu, widzę jedynkę, będzie grosz, nie? I powiem wam, że to nie jest grosz, bo jest mniejszy od grosza, ale tu musi wejść lupa chyba. Bo powiem wam, to już jest tak mała moneta, że ja pierdzielę. Ale powiem wam, że chyba wiem już co będzie. Ten mały moniaczek to jest jedna kopiejka z sześćdziesiątego siódmego roku. Ruska kopiejka oczywiście. I tak jak mówiłem, e, że będzie jeszcze jedna moneta <clears throat> i kończę, nie? Powiem wam, jeszcze tam się przejdę, tylko <laughs> sprawdzę, czy tych kopiejek tam więcej nie było. Tam yy, przemiatałem tak, nie? Ale no nie, nie było więcej. Ale wiecie jak to jest, nie? Także słuchajcie, dzisiaj było to co było. Ja już oczywiście zrobiłem tam podsumowanie, jak z tego pola tam schodziłem, bo mówię, kurde, nic nie ma, wędkarz siedzi, ja tu nie wejdę. Yy, także idę do domu, ale powiem wam, teraz już dowaliłem. Może nie tyle co mówiłem, że dowalę, że tam dwadzieścia ileś monet, ale było tam ich może z dziesięć. Także było fajnie, był czterdziesty dziewiąty, była kopiejka, były P R L, jest kurczę biżuteria w postaci medalika, także będzie z tego chyba jeden film. Na pewno będzie. No więc nie pozostaje mi nic innego, jak was pozdrowić, podziękować wam, że dobrnęliście do tego momentu. Dla wszystkich chętnych pamiętajcie o nagrodzie dla twórcy, czyli subskrypcjach, yy, łapkach w górę, komentarzach. A ja was pozdrawiam i zapraszam z tego miejsca do następnego filmu. Trzymajcie się, na razie.